Dzień dobry, witajcie moi kochani bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z krótką recenzją książki Melissy Alvarez Zwierzęta Totemiczne. Jest to <clears throat> książka z wydawnictwa kobiecego, świeżuteńko wydana, bo chyba 7 bądź 9 lutego 2024 roku ona weszła do sprzedaży. Ja ją dostałam trochę wcześniej, ale już możecie tutaj w wydawnictwie kobiecym ją zakupić. Słuchajcie, myślę, że jest to bardzo taki przydatny podręcznik do wszelkiego rodzaju pracy ze zwierzętami. Czy to mają być zwierzęta totemiczne, czy to mają być przewodnicy duchowi, zwierzęta mocy. Jeżeli ktoś siedzi w tym temacie, to będzie to podręcznik bardzo przydatny. Natomiast nawet jeżeli nie siedzimy w szamanizmie, to wszelkiego rodzaju archetypy, które mamy w snach albo coś tam gdzieś nam się przedstawi podczas medytacji, możemy sobie tutaj doskonale odczytać. Książka jest w miękkiej oprawie, bardzo ładnie wydana teraz, naprawdę te książki, one są ślicznie wydawane, przecudnie. Mamy z tej serii Życie po życiu, Tarot, Magię księżycową, czakry, Halloween. Ja miałam w ręku Magię księżycową, też fajny podręcznik, też fajny podręcznik. Mamy bibliografię, z której korzystała autorka. Jest to książka bez jakichś wybitnych rysunków czy przedstawień, ale co w sobie zawiera? Opisy ponad 200 zwierząt totemicznych, znaczenie zwierząt w snach, praktyczne wizualizacje. I <clears throat> tak w zasadzie to nawet nie jest kwestia tego, żebym ja Wam omawiała, co jest w tej książce krok po kroku, ale faktycznie, jeżeli mamy ochotę <clears throat> na przykład właśnie archetypowo, nawet do kart tarota, gdzie pojawia się chociażby pies na karcie głupca, sobie przeczytać ten opis znaczeniowy, archetypowy danego zwierzęcia, to jest bardzo fajna sprawa. W międzyczasie pojawiają się takie drobne porady, właśnie jakieś drobne wizualizacje w tej książce. Ma ona 284 strony. O, tutaj akurat trafiłam na wizualizację w dowolnej chwili.
Czasami pragniecie nawiązać więź ze zwierzęciem, bo nagle pojawia się przed Wami we własnej osobie, zaskakując Was. Kiedy tak się dzieje, nie macie czasu, żeby znaleźć jakąś publikację encyklopedyczną i sprawdzić znaczenie tego zwierzęcia. Zamiast tego powinniście działać szybko w danej chwili i poszukać wiadomości później. No i tu mamy króciutką wizualizację, takie drobne porady odnośnie właśnie pracy ze zwierzętami. Mamy talię zwierząt, gdzie możemy wyciągnąć przewodnika na dany tydzień na przykład i też przeczytać tutaj jego opis. Ja gdzieś bym tego pieska sobie znalazła, bo tak, spis treści mamy na początku. Czemu pieska? No bo to tarot głupiec, może lwa jak z siły. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. I mamy tak, świat zwierząt duchowych, praca ze swoimi zwierzętami duchowymi, zwierzęta dzikie, zwierzęta udomowione, zwierzęta mityczne, czyli tam się to pewnie pojawią nasze te feniksy albo inne rzeczy. I tutaj krótkie właśnie wyjaśnienie, praca, zwierzęta w snach, wizualizacja z dowolnym zwierzęciem, taka drobna pomoc, rozdział o tej pracy ze swoimi zwierzętami duchowymi. Czy wasz zwierzak jest waszym zwierzęciem mocy? Często zadawane pytanie. O chowańcach również. Odczuwanie zwierzęcej energii. No są wiedźmy, które tą zwierzęcą energię odczuwają nieco bardziej. Drobne porady. To wszystkie takie rzeczy dodatkowe poza zwierzętami są w takich rameczkach. Na przykład okazanie szacunku swoim zwierzętom duchowym. No i jak korzystać z tej książki. Zobaczymy, czy w zwierzętach dzikich będzie lew chociażby. Mamy delfiny, dziobaki ułożone, widzę, alfabetycznie. Kapibara. Lubimy kapibary, moda na kapibary. Nawet karalucha mamy, słuchajcie. Było, nie było, kleszcza mamy. No rzeczy mogą się pojawiać różne i nie zawsze oznaczać wszelkiego rodzaju złe sprawy. I fajna jest ta książka pod tym kątem, że nawet jeżeli prowadzimy swoje księgi cieni, to niekoniecznie musimy wszystko mieć w nich zapisane, bo to już jest taka gotowa księga cieni. Słuchajcie, nie mamy tutaj, mamy lamparta, lemura, lew. Podany jest przy zwierzęciu żywioł, <clears throat> żywioł ziemia, główny kolor brązowy. Czemu lwa? Dlatego, że to jest odnośnik do karty tarota. Pokazuję Wam, że nawet tarocistom, stricte tarocistom, taka książka może się przydać. Lew pojawia się, kiedy macie objąć rolę przywódczą.
To znaczy, że powinniście stać się bardziej widoczni. Zobaczcie, jakie ładne odniesienie do astrologii, gdzie znak lwa jest znakiem słońca, widocznym właśnie. Znaleźć się w centrum uwagi i że powinniście w danej sytuacji odegrać dominującą rolę. Stańcie na czele, a nie podążajcie za innymi. Dzielcie się obowiązkami, nie wykonujcie całej pracy sami. Lew oznacza też, żeby uczyć się od lwicy. Lwica w stadzie jest odpowiedzialna za wychowanie rodziny. Przyglądając się, jak lwica radzi sobie z licznymi zadaniami, możecie się nauczyć, jak wnieść harmonię w wasze miejsce pracy, ucząc tych, którzy są za nią odpowiedzialni, jak pracować bardziej produktywnie. Jeżeli przychodzi do was lwica, ma wam pokazać, jak odnaleźć równowagę pomiędzy pracą a życiem rodzinnym. Lew oznacza też, że nie jesteście tak produktywni, jak to jest możliwe. Być może wylegujecie się albo obijacie, zamiast zająć się pracą, którą musicie wykonać. Lew pomaga, kiedy trzeba zwiększyć swoją osobistą moc. No i tu już mamy takie szamańsko-magiczne zastosowanie. Może Wam pomóc się zrelaksować i odpocząć dzięki uwolnieniu się od nerwowego napięcia, agresji i gniewu. Może Was obdarować odwagą i asertywnością, byście stawili czoło problemom, zamiast wokół nich krążyć. Lew ostrzega też, kiedy jakaś sytuacja wymyka się spod kontroli albo zagraża Waszej osobistej i emocjonalnej sile. Karta mocy, siła, lew. Także słuchajcie, myślę, że ta książka jest takim typowym podręcznikiem, taką księgą cieni tematyczną, gromadzącą wiedzę. No 200 zwierząt to już jest z czego wybrać i do czego się odnieść. Pewnie, że nikt by nie był w stanie chyba, nawet naukowcy znajdują nowe gatunki, opisać wszystkich, ale to już jest dużo. I właśnie ta praca ze swoim totemicznym, bądź po prostu ze zwierzęciem, dzięki tej książce może być znacznie ułatwiona. Co do okładki, nowoczesna. Teraz mamy taką modę właśnie na tego typu okładki. Ja uwielbiam <laughs> złocenia, to zielone złocenia. Bardzo fajne. Też różni się strukturowo. Lekka na lekkim papierze, więc nie ciąży ani na półce, ani w kieszeni. Nie jest to książka, którą mamy za zadanie czytać od deski do deski stanowczo, tylko po prostu zaglądać do niej, do wybranych fragmentów, które dotyczą naszej pracy ze zwierzętami. Także mogę polecić i również jeżeli chodzi o te książki z tej serii, tak jak mówię, Magię Księżycową miałam w ręku, bardzo fajna, więc myślę, że cała reszta też jest po prostu robiona tak fajnie podręcznikowo. Także to taka moja pierwsza tutaj opowiastka o książce. Jeżeli Wam się podoba, wydawnictwo kobiece i podręcznik, bo w zasadzie podręcznik na półce nie zawadzi.
Buziaki dla Was. Do zobaczenia w kolejnych filmach, kolejnych recenzjach. Pa, pa.